Wszystko zaczęło się 23 lata temu, kiedy to powstała marka Keeway. Z okazji 20-lecia marki w 2018 roku na rynek został wypuszczony Keeway RKF 125. Długo myślałem o recenzji tego motocykla, a zachęcił mnie do tego kolega Rafał ze 125 Motopodróży, który przez chyba 2 lata, ponad 2 lata jeździł tym motocyklem i rozpływał się nad nim. Zmieniał on często motocykle, dlatego 2 lata to dla niego niezły wynik i w końcu nadszedł ten dzień, kiedy to testujemy tego małego łobuziaka Keewaya RKF 125. Keeway RKF 125 jest przedstawicielem segmentu Naked, a właściwie takiego Sport Naked, oczywiście skierowanego do użytkowników motocykli na prawo jazdy kategorii B, jak też tych, którzy chcą szybko przemieszczać się w mieście motocyklem trochę mniejszych gabarytów, wymagających mniejszego stroju motocyklowego, no i szybko z punktu A do B, przy okazji zużywając niewielkiej ilości paliwa, ponieważ ten motocykl zaspokaja się w granicach 2,2 do 2,5 litra paliwa na 100 km. Żeby przekroczyć tą granicę, naprawdę trzeba się bardzo starać. Ja próbowałem, ale nie udało mi się, mimo mojej wagi, gabarytów. Te osiągi 2,3, 2,4 zużycia paliwa w cyklu mieszanym były realne. Co ciekawe, prędkość maksymalna, z jaką udało mi się poruszać, była jeszcze ciekawsza niż w Leoncino 125, ponieważ na trasie S8 byłem w stanie otrzymywać licznikowe 120 km na godzinę. Ale żeby nie było, że ten licznik aż tak przekłamuje, to miałem porównanie do ostatnio testowanego Leoncino 125, no i udało mi się na przykład pojazdy typu TIR wyprzedzać znacznie sprawniej niż na Leoncino 125. Wydaje mi się, że może być to kwestia skrzyni biegów, która działa troszkę inaczej niż w Leoncino 125 oraz tego, że sprzęgło naprawdę super reaguje. W pewnych momentach czułem się, jakbym nie miał, jakbym miał, powiedzmy, nie miał sprzęgła, miał sam quick shifter, bo biegi tak szybciutko po dotknięciu sprzęgła wchodziły. Naprawdę rewelacja. Także tutaj ogromny plus za to wszystko. Wspomniany na początku Rafał ze 125 Motopodróży też mi powiedział, że jego prędkości maksymalne można jeszcze podkręcić, wymieniając zębatkę. Oczywiście możecie to robić, ale jak dla mnie ta prędkość jako pojazd miejski, jako pojazd do przemieszczania się w pobliżu miasta w zupełności wystarcza i ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jego osiągami.
Sam design, wiadomo, zaczynając od przodu, nawiązuje ten reflektor od dobrze już znanego na rynku KTM-a Duke'a. Przedni wyświetlacz LCD jest bardzo czytelny. W słońcu widzimy wszystkie niezbędne informacje. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze wskazania godziny, trip A, trip B, całkowity licznik przebiegu kilometrów, oczywiście obrotomierz, cyfrowy wyświetlacz prędkości. Tutaj jeśli chodzi o oprzyrządowanie, jest ono podstawowe. Kolor, który dzisiaj pokazujemy Wam, to jest zielony fluo, jest jeszcze wersja biała, czarna, czerwona. No i ta czerwona, też Wam pokażemy ją tutaj w bliskich ujęciach, naprawdę przykuła nasz wzrok, ponieważ ten kolor naprawdę na żywo jest zjawiskowy, więc ją pokażemy tutaj Wam w detalach. Co ciekawe, w tych nowszych wersjach Keewaya pod kierownicą mamy umieszczone już gniazdo USB i kanapa jest nieco zmieniona w stosunku do wersji pierwotnych. Jeżeli chodzi o jednostkę napędową, to jest to 125, którą, tak jak już mówiłem, wykorzystano też z okazji mariażu Benelli z Keewayem w Leoncino 125, ale tutaj sprawniejsze działanie skrzyni biegów, żwawsza reakcja na manetkę gazu sprawia, że ten pojazd według mnie jest ciut szybszy. 13 koni mechanicznych mocy, nie jest to, jak powiecie, 15, ale w zupełności wystarcza i naprawdę rzadko którą 125 miałem taką łatwość wyprzedzania tirów. Ta naprawdę sprawuje się świetnie w tym aspekcie, dlatego też sprawdźcie to sami w najbliższym salonie Benelli, gdzie możecie odbyć jazdę testową, a na pewno się nie zawiedziecie. Zobaczycie, czy mówię prawdę, czy nie. Według mnie jest to naprawdę rewelacja. Pozycja za kierownicą. Powiem tak, nie jest ona według mnie super komfortowa, ale jak zapytacie Rafała ze 125 Motopodróży, no to z tego co pamiętam, on nawet jednego dnia, w ogóle Keewayem RKF-em przejechał Polskę, ale jednego dnia zrobił bodajże 640 km, więc jak się okazuje, można. Są różne teorie, niektórzy mówią, że po 500 km już w ogóle tyłka nie czuć i po prostu wszystko jedno, ale jak widać, można. Zbiornik 10-litrowy daje nam spokój. Mamy tutaj naprawdę spory zapas, biorąc pod uwagę jeszcze to spalanie. Czy da się podróżować tym pojazdem w dwójkę? Otóż da się. Wczoraj przewiozłem kolegę, który miał 90 kg wagi, więc na pewno przekroczyliśmy dopuszczalną masę całkowitą, aczkolwiek nie oszukujmy się, jest to pojazd do jazdy raczej w pojedynkę.
Co mnie szczególnie zainteresowało, kto jest użytkownikiem tego motocykla. Okazuje się, że każdy. Można do niego domontować kufer, robić podróże, tak jak Rafał wspomniany wcześniej. Można wsiąść na niego nawet ktoś niższego wzrostu i mamy całkowitą kontrolę nad motocyklem. Ja tutaj spokojnie go nogami obejmuję, mimo tego, że mam 1,81 m wzrostu, to czuję się na nim komfortowo. Może z zewnątrz rzeczywiście nie wygląda jakoś świetnie, bo jestem powiedzmy duży, ale ja się na nim czułem komfortowo. Co ciekawe, właśnie często do nas, do serwisu MOTOR-LAND na przeglądy gwarancyjne trafiają dziewczyny i bardzo mnie to cieszy, bo ten motocykl też jest moim zdaniem skrojony dla kobiety. Piękne panie przyjeżdżają ze swoimi kiwayami, czy białymi, czerwonymi i po prostu serwisują je, jeżdżą dalej i się cieszą. Także na pewno ten jego krótki przód, krótszy niż Leoncino 125, sprawia, że jest to jeszcze lepszy motocykl dla dziewczyny. Krótki przód trochę mi przypomina na myśl TNT 125 od Benelli, a z większych maszyn Kawasaki Z650 czy Yamaha MT-07. Oczywiście zachowajmy proporcje, tutaj mamy 125, a nie silnik powyżej 600 cm sześciennych. Co Wam jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Opony Cordiale, czyli stare, sprawdzone chińskie opony. Nie jest to może najwyższa półka, ale do jazdy, do przemieszczania się w zupełności wystarczają. Trochę więcej uwagi, jak to zwykle bywa, zachować trzeba na śliskiej nawierzchni, ale jak jest sucho, to doprawdy nie trzeba nic więcej. No chyba że planujecie odbywać na swoim Keewayu jakieś track day'e, to wtedy rzeczywiście może się przydać wymiana opon. Natomiast jak do takiego przemieszczania się szybkiego na trasie po mieście, te opony w zupełności wystarczają. System CBS, który jest użyty w tym motocyklu, to jest tak naprawdę wystarczająca sprawa. Oczywiście są zwolennicy tego systemu, są zwolennicy ABS-u, są też zwolennicy, którzy nie chcą mieć niczego. Tutaj mamy CBS, jak dla mnie, czy dla początkującego motocyklisty, czy dla kogokolwiek, dla kogo to nie ma większego znaczenia. Ten system sprawdza się, hamuje zarówno hamulec nożny, jak i przedni. Podobnie jak w Leoncino 125, w tym silniku są użyte trzy świece zapłonowe. Jest to ciekawostka, właściwie Leoncino 125 i Keeway RKF to rozwiązanie posiadają. Także reasumując, za cenę niespełna 14 tysięcy złotych macie pojazd, który posiada wszystko, co jest potrzebne motocykliście. Możecie teraz tak naprawdę poruszać się w takim dużym mieście jak Warszawa buspasami, czyli te wszystkie korki, problemy uliczne, które mamy, omijacie. Spalanie niskie, koszty eksploatacji są też śmiesznie niskie. No więc otrzymujemy tutaj pojazd kompletny. Dlatego też bardzo gorąco zachęcam Was do odwiedzenia najbliższego salonu Keeway i przekonania się na własne oczy o tym, jak wspaniały jest to motocykl. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.